Zaurocz. Zaczaruj mnie proszę na wiosnę, na tę jedną, jedyną, na chwilę. Niech marzenia jak kwiaty urosną i nie błądzą kolorowe motyle. Zaurocz mnie sobą i deszczem, który wszystko pobudza do życia. Raj mi pokaż, zaprowadź do nieba, przecież nie mam nic do ukrycia. Nie patrz w przeszłość, to już za nami, gdzieś daleko między ziemią a niebem. Daj mi jedną maleńką chwilę szczęścia. Ja czekałam tylko na ciebie. Wszystkie słowa, co kiedyś komuś ty mówiłeś lub ja mówiłam, już przebrzmiały, poszły w niepamięć. Teraz dla nas wiosna wróciła. Zaczaruj, zaurocz, pokochaj, choć na chwilę, na jedno mgnienie, zanim lato zawita na pola. Potem mogę zostać wspomnieniem.